Dziękuję bardzo. Pani minister, zamieszczone na stronach internetowych pani ministerstwa stanowisko Głównego Inspektora Sanitarnego w sprawie oceny warunków sanitarno-higienicznych lokali przeznaczonych na prowadzenie działalności w postaci sprawowania opieki nad dziećmi w wieku do 3 lat wynika, że obowiązujące rozporządzenie ministra pracy i polityki społecznej z dnia 25 marca 2011 roku w sprawie wymagań lokalowych i sanitarnych dotyczących żłobków i klubów dziecięcych nie reguluje kompleksowo wymagań sanitarnych odnoszących się do kwestii żywienia. I w związku z tym chciałbym się zapytać, czy w tym właśnie obowiązującym rozporządzeniu nie uregulowano w sposób kompleksowy tych wymagań, tak jak to zarzuca Główny Inspektor Sanitarny. Jakie działania w tym zakresie podejmował pani resort, żeby to było rzeczywiście kompleksowo ujęte? No i należy rozumieć, że będzie nowe rozporządzenie, czy pomimo braku istotnych różnic w projektowanej delegacji ustawowej, to nowe rozporządzenie może wyeliminować to niedopatrzenie. To jest jedno pytanie takie zasadnicze, a drugie może mniejszego kalibru. Czy mogłaby mi pani minister powiedzieć, jakie były maksymalne wynagrodzenia proponowane przez gminy, bo to one tą stawkę ustalały, dla tego dziennego opiekuna? Bo być może, że należałoby się zgodzić z tym, co pan senator sprawozdawca powiedział, iż może to była jedna z barier właśnie, że to wynagrodzenie maksymalne ustalone było na niskim poziomie i czy ministerstwo analizowało w jakiś sposób, że te inne podmioty, w cudzysłowie prywatne, będą finansowo atrakcyjniejsze. No i ewentualnie, czy nie dałoby się tego może w jakiś sposób ujednolicić, podnosząc tą granicę tego maksymalnego wynagrodzenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Bardzo proszę, pani minister.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, jeśli chodzi o rozporządzenie, które obowiązywało z 2011 roku dotyczące warunków sanitarnych i higienicznych, ale także tych drugich, które dotyczą spraw przeciwpożarowych, ono było respektowane. Ono jakby też <clears throat> Było obligatoryjnie podyktowane warunki na służby, które sprawdzały i dokonywały jakości i oceny tych obiektów. Natomiast problem pewnej dysfunkcji pojawiający się wtedy polegał na tym, że te służby, które oceniały obiekty, w których miały funkcjonować żłobki i kluby dziecięce, były także poddawane restrykcyjnym przepisom i ustawom, które dane służby pracowały na nich, czyli własne przepisy sanepidu i Straży Pożarnej. W jednych miejscach one były bardziej restrykcyjnie postrzegane, w innych mniej. Dlatego też pomysł jednego wspólnego rozporządzenia, który będzie dawał wytyczne dla sanepidu i dla Straży Pożarnej, żeby wszystkie obiekty, w których będzie realizowana ustawa i będą tworzone miejsca nowe dla dzieci do lat 3, były w oparciu o nowe rozporządzenie. Druga kwestia wynagrodzenia dziennego opiekuna to kwestia, która była regulowana przez uchwałę Rady Gminy, bo to tylko gmina do tej pory zatrudniała. Co do wielkości tego, wysokości tego uposażenia, nie umiem powiedzieć, czy jest to jednakowe uposażenie w każdym miejscu. Natomiast z całą pewnością nie były zadowalające i dlatego też ten dzienny opiekun nie był z taką dynamiczną prędkością pojawiał się na rynku. Natomiast teraz po pierwsze zwiększenie dotacji z 50 na 80, w ogóle możliwość pozyskania dotacji przez osoby fizyczne, przez podmioty niepubliczne daje szansę, że te środki będą większe. Zatem to jest kolejny argument, że ta forma opieki nad dzieckiem do lat 3 będzie się dynamicznie rozwijać i na tym nam bardzo zależy. Dziękuję bardzo.